Moi drodzy, witam serdecznie. Jesteśmy na evencie firmy Brill A V Media. To nasz wieloletni klient w zakresie systemów nagłośnieniowych. Bardzo dziękujemy kolegom z Brill za to zaproszenie. A dzisiaj mówiliśmy tutaj o nowoczesnych systemach dźwiękowych, które pozwalają na ukierunkowanie propagacji dźwiękowej, czyli o systemach, które są w pełnym paśmie kardioidalne. Polepszamy komfort pracy ludzi na scenie, polepszamy komfort tego, co się dzieje na backstage'u, gdzie niejednokrotnie trzeba zarządzać tym eventem, trzeba się komunikować i w systemach, które nie propagują tej energii do tyłu, zazwyczaj jest tak, że możemy sobie swobodnie rozmawiać, a wtedy w tych systemach, które są tradycyjne, no jest na tyle głośno, że czasami niestety za sceną trzeba do siebie krzyczeć. Ale chciałem zwrócić uwagę na jeszcze jeden bardzo ważny aspekt, ponieważ firma D and B nie tylko daje narzędzia, które pozwalają polepszyć jakość odbioru tej produkcji na widowni i na scenie, ale również firma D and B oferuje narzędzia, które pozwalają optymalizować wpływ tego eventu, zwłaszcza takiego, który się odbywa na terenie otwartym, pozwalają minimalizować negatywny wpływ na środowisko. Otóż wraz z systemami kardioidalnymi pojawiło się w D and B narzędzie NoizCalc, czyli zaawansowany program do predykcji tego, jak produkcja naszego koncertu, eventu, festiwalu będzie wpływała na yy, najbliższe środowisko tego eventu. Czyli na przykład, mówiąc najbliższe, mam na myśli kilometr, dwa, trzy kilometry yy, od, yy, od miejsca wydarzenia. Przy pomocy NoizCalca jesteśmy w stanie, yy, wprowadzając tam szczegółowe dane dotyczące temperatury powietrza, wilgotności, kierunku wiatru, kierunku i siły wiatru, przewidzieć, jak ta fala dźwiękowa będzie się rozchodzić w tym dalekim polu, tak? Niejednokrotnie okazuje się, że zmiana ułożenia sceny, e, albo przeniesienie jej e, z jednego miejsca na drugie powoduje kompletnie inną propagację dźwięku i niweluje ten negatywny e, wpływ naszej produkcji na środowisko. Więcej o tym za chwilę na, w części warsztatowej będzie mówił Dawid Chrabałowski, do czego Was serdecznie zapraszamy, a tych, którzy, których na tym evencie nie ma, zapraszamy również do kontaktu z nami. Support Konsbud Audio jest cały czas pod parą, piszcie do nas, dzwońcie, na pewno koledzy chętnie opowiedzą Wam o tym więcej.